Milutka ta dziewczyna.
Dziękuję.
Ma takie dobre, mądre oczy.
A nie, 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 nie wiem, o co ci chodzi?
No, jak to, Karolu, no przecież zawsze mówiłeś, że chciałbyś spisać wspomnienia rodzinne. No i bardzo dobrze. Kto jak kto, ale mój Karol powinien napisać książkę.
No tak, oczywiście, tak.
Mhm. Że w dzisiejszych czasach to kto raz wyjedzie za miasto, już pisze wspomnienia. No a co z twoimi wspomnieniami? A pamiętasz Krasnogorsku? Jak graliśmy w obozie o petard machorki, jakoś mi to tak utkwiło w pamięci.
No i właśnie o to mi chodzi, Malenia.
Mhm. Mhm.
Ja na pewno sam napiszę tę książkę, jak będę tylko chciał i nie potrzebuję nikogo do pomocy.
Ale co ty też mówisz, Karolku? Wiesz, komputer to nie maszyna dla ciebie. A znasz takie piękne historie. A pamiętasz, jak poznałeś ciotkę Luizę? Z początku nie była do ciebie przekonana, dopiero kiedy jej narwałeś na nufarów.
Pamiętam, pamiętam. Ale skoro już postanowiłaś dać mi sekretarkę, to na litość boską powinnaś przynajmniej to skonsultować ze mną.
No wiesz, taką błahostkę przesadzasz.
Nie, nie przesadzam, nie przesadzam. Ja wiem, ja wiem, do czego ty zmierzasz. Ty chcesz mnie tu ubezwłasnowolnić, żebym ja przestał przesiadywać wśród moich antyków w galerii.
Ej, nieprawda. <laughs> Jak możesz mówić takie głupstwa? A swoją drogą, po co ty tam tak ciągle chodzisz? Przecież oni sobie świetnie dają bez ciebie radę.
Melciu, nic nie rozumiesz. Prawdziwy antyk, jak wszystkie arcydzieła, potrzebuje miłości. I teraz nikt, nikt o tym nie pamięta, rozumiesz? Oni to traktują jak zwykły towar, jak, jak telewizorium.
I znów, Adasiu, spóźniłeś się na obiad.
Przepraszam. A dlaczego nie przyszedłeś z tą dziewczyną?
Bo mi uciekła.
Co, uciekła? Monika?
Co? Nie.
Monika uciekła. Przecież on się od niej opędzić nie może. Ach, czy ty nie widzisz, Karolu, że ta dziewczyna go prześladuje?
No, mnie się ona podoba.
Oczywiście, bo tobie się wszystkie podobają. Zobaczysz ładne kolanko i już ci się podoba. Zawsze byłeś taki.
Hmm, to nieprawda, no po prostu nieprawda. No.
Jak to nie? A pamiętasz Sylwestra sześćdziesiątego piątego roku? Obtańczyłeś wszystkie panie na sali. To jeszcze długo przed północą.
Musisz mi to przypominać? Pamiętasz, przecież to były żony sekretarzy. Same się mnie czepiały, no. Każda chciała zatańczyć ze szlachcicem, no. Tak sobie wymyśliły. Jak, zupełnie tak, jakby, jakbyś się fotografowała z białym niedźwiedziem w Zakopanem, no. Ale co to?
Boże, ja chyba zwariowałam.
To znaczy, że go spotkałaś, tak?
Tak. Jak wychodziłam od Laudańskich.
Na ulicy?
Słuchaj, to zupełnie niesamowite. Takie wielkie miasto, a ja ciągle na niego wpadam.
Może to przeznaczenie, moje dziecko?
No, przeznaczenie. Dla mnie nie ma już żadnych przeznaczeń. Ja, ja mam dzieci, dom, a on mnie zwyczajnie prześladuje.
Ach, nie przesadzaj. Wyraźnie widać, że się tobą interesuje. Co w tym złego?
Złego, bo ja nie jestem nastolatką, żeby się jakiś wariat za mną ganiał. Przypominam ci, że od osiemnastu lat jestem mężatką.
No, tu bym trochę dyskutowała.
Tu nie ma co dyskutować. To, że nam się z Bogdanem ostatnio nie układa, to wcale nie znaczy, że tak będzie zawsze.
Uważam, że Monika nadaje się do naszego Adama.
Też wymyśliłeś. Adaś i Monika. Przecież ona w ogóle do niego nie pasuje. Ona jest jakaś taka byle jaka. Nie, to nie jest żona dla Adama.
Przepraszam, że się wtrącam. Ale jak ustalicie, kto jest dobrą kandydatką na moją żonę, to dajcie mi wcześniej znać. Może jakoś się przygotuję.
Adasiu, co tobie? Jesteś taki blady? Czy, czy cię coś boli?
Nie, ciociu, nic mnie nie boli.
Ale czy coś się stało? No wiesz, że mnie możesz wszystko powiedzieć.
Wiem, ciociu, ale nie stało się nic, w czym moglibyście mi pomóc.
Czy ty coś z tego rozumiesz, Karolu?
No, oczywiście, zachowuje się dziwnie. Jeszcze go nigdy takim nie widziałem. To tak jakby... A nie, zresztą nie, nic.
Z tego, co mówisz, wynika, że chciałby się tylko z tobą spotkać. Dlaczego z nim nie porozmawiasz spokojnie? Nie, nie powiesz mu tego, co mnie teraz mówisz?
Nie, nie, ja, ja nie chcę się z nim spotykać, nie chcę z nim rozmawiać, nie chcę go znać.
Boże, dlaczego ty go tak nie cierpisz?
Nie cierpię. On mi jest zupełnie obojętny.
A nie, mów, widzę, że cię irytuje.
Bo on się zwyczajnie mną bawi. Może to w jego środowisku jest normalne, ale nie dla mnie.
Ale dlaczego tak myślisz?
Ojej. Przyszedł do nas do domu i zaraz na drugi dzień dał Kamili kwiaty. Dlatego tak myślę.
Naprawdę dał kwiaty Kamilce?
Tak, to jest zwykły playboy. No tak, najpierw się spotkali, jak odstawił auto. No i widocznie mu się spodobała.
Może chciał ją przeprosić za ten samochód?
To był wielki bukiet pięknych czerwonych róż. To chyba znaczy coś więcej niż zwykłe przeprosiny. Gdyby mi ktoś taki przyniósł bukiet, to ja... Ja bym przynajmniej tak to zrozumiała.
Ale ja mu się nie dziwię. Kamila to jest bardzo ładna dziewczyna i mogła mu wpaść w oko.
Oj, oj, Ewuniu, coś mi się wydaje, że nie jesteś zbyt sprawiedliwa i obiektywna w stosunku do pana Adama.
Obiektywna, co ty chcesz przez to powiedzieć?
To przecież kwiaty Kamilce. No bardzo ładnie z jego strony. Co, co w tym złego? Dlaczego cię to tak denerwuje?
A mnie to wcale nie denerwuje. Ja ci chciałam tylko uświadomić, co to za człowiek ten cały Adam.
Przecież widzę, że jesteś poirytowana. No, znam cię od małego. No chyba, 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 chyba coś wiem o tobie.
Wiesz co, Małgosiu? Ty jesteś w jakimś dziwnym nastroju. Ja w ogóle nie mogę się z tobą dzisiaj dogadać. Ja przyjdę jutro.
No jasne.
Mm.
Mamusiu, dlaczego tatuś tak się zachowywał?
Nie wiem, Piotrusiu. Może był po prostu zdenerwowany. Wiesz, czasami tak jest, że ktoś się zdenerwuje i potem bardzo krzyczy na innych. Tak nie powinno być, ale to się zdarza.
Wiesz co?
Mm.
Boję się. Boję się, że już tatuś do nas nie wróci.
Nie mów tak.
Tak na mnie krzyczał. I był taki jak nie mój tatuś.
Nie bój się, wszystko będzie dobrze.
Mamusiu, a co będzie jak... Jak tatuś nas przestanie kochać? Jak dziadek umrze? To kto nas będzie kochał?
To nieprawda, tatuś ci nigdy nie przestanie kochać. A ja będę cię zawsze kochała. Mm?
A ciebie... Kto ciebie będzie kochał?